To już dwunasty, który organizujemy z myślą o dzieciach i młodzieży. Idea przyświecająca nam od samego początku to taka, żeby tym, którzy świętego Jana Pawła drugiego nie mieli okazji poznać osobiście, mogli go poznać choćby właśnie w ten sposób, żeby ta forma taka sportowa, forma biegu stanęła, stawiła im, przepraszam, przed oczy postać największego Polaka w historii i to wydarzenie, które będzie też marsz papieski przypominało. Chyba w kartach Legnicy, w historii naszego miasta szukając, nie jesteśmy w stanie nic ważniejszego odnaleźć, jak właśnie wizytę następcy świętego Piotra w naszym mieście drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Zapraszamy wszystkie dzieci, młodzież do udziału, ale również zapraszamy do udziału dorosłych w biegu głównym na właśnie dystansie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesięciu siedmiu metrów. No i jak zawsze staramy się przygotować dla uczestników różnego rodzaju niespodzianki, pamiątki, które będą wręczane każdemu uczestnikowi, a wśród wszystkich uczestników będzie też rozlosowano sporo nagród. Główną nagrodę ufundował biskup Legnicki, biskup Andrzej Siemieniewski. Jest to dobrej klasy rower. Zapraszamy serdecznie.